Witam wszystkich w kolejnej części kursu z fizyki i w tej części zajmiemy się siłą. I więc czym takim jest siła? Siła to po prostu miara oddziaływania. Siłą będziemy wyrażać to, jak ciała oddziałują między sobą, w jakim stopniu i tak dalej. Więc zobaczmy sobie na przykładzie. Mamy tutaj człowieka, który przesuwa jakiś klocek, powiedzmy dużą szafę, i działa na niego siłą. Siła to jest wartość wektorowa, więc narysowałem wektorek. Więc działa na niego jakąś siłą i załóżmy, że na przykład ta szafa waży, nie wiem, 10 kilo, trochę mało, ale okej, 10 kilo i przyspiesza tą szafę 1 metr na sekundę kwadrat. Ta szafa przyspiesza pod działaniem tej siły, więc chcemy wyliczyć, jak duża jest ta siła, tak? Więc korzystamy z tej wzorku, który wypisałem, to będzie masa razy przyspieszenie. Więc bierzemy sobie, powiedzmy tu nazwijmy to jakieś F, nie wiem, 1 i F1 byłoby równe 10 kilo razy 1 metr na sekundę kwadrat, czyli to będzie 10 kilogramów razy metr na sekundę kwadrat, tak? To jest jednostka siły, ale została stworzona jednostka Newton, żeby zastąpić ten wężyk i po prostu piszemy Newton, żeby było krócej. Więc tak wygląda siła, tak? Zaznaczamy ją literką F, tutaj jest wzorek i jednostka Newton. Tyle trzeba zapamiętać o sile póki co. Skoro wiemy już, czym jest siła, możemy przejść do zasad dynamiki Newtona. I są trzy zasady i możemy przejść od razu do pierwszej z nich. Brzmi ona tak. Jeśli siły działające na ciało równoważą się bądź nie występują, no to ciało pozostaje w spoczynku lub porusza się ruchem jednostajnym, prostoliniowym. I jak to rozumieć? Więc przejdźmy do spoczynku. I kiedy siły się, w tym przypadku będą siły się równoważyć, tak? Bo widzimy, że występują siły, występuje siła powiedzmy F i występuje siła o takiej samej wartości minus F. Jednak no ktoś pcha szafę, to, czy to pudełko ze strony jakby lewej tu, w tą stronę, a druga osoba odpowiada z drugiej strony. Więc pchają oni z dwóch stron z taką samą siłą, więc ten bloczek po prostu się nie ruszy, tak? Bo siła wypadkowa to jest po prostu suma tych, czyli to będzie F dodać, odjąć F, czyli będzie równo 0, tak? Czyli można powiedzieć, że jakby no te siły się zrównoważą, więc tak jakby żadne siły nie działały. Więc będzie to po prostu spoczynek, tak? No albo jakby w ogóle nie było tych ludzi, tak? Czyli mamy zwykłą szafę, która stoi w pokoju, no to i nikt jej nie dotyka, no to wtedy na tą szafę nie działają żadne siły, więc no szafa sama siebie nie chodzi, więc będzie w spoczynku. Jeśli chodzi o ruch, to mamy taką sytuację, na przykład jak jedziemy samochodem, tak? Na początku startujemy i ruszamy, przyspieszamy, tak? Silnik nadaje jakby moc samochodowi i tą siłę napędową i samochód rusza, tak? Przyspiesza, przyspiesza, aż załóżmy dojdzie do poziomu, nie wiem, 30 km na godzinę i będzie dalej jechał z tą samą szybkością 30 km na godzinę. I w takiej sytuacji nasza siła napędowa silnika będzie równoważona przez różne siły oporu, tak? Czyli na przykład przez wiatr, przez tarcie, będą sobie równe. I w ten sposób jakby nic nie będzie, bo kiedy na przykład siła napędowa byłaby większa od tej, no to samochód by miał jakby więcej tego napędu niż potrzebuje do utrzymania, więc by przyspieszał. Jeśli siła oporu byłaby większa niż ta napędowa, no to więcej by nas hamowało, czyli by był to ruch opóźniony. Jednak kiedy one się równoważą, to samochód po prostu dalej jedzie z tą samą szybkością, z którą jechał wcześniej. Więc będzie poruszał się, tak jak już powiedzieliśmy, ruchem jednostajnym, czyli właśnie bez przyspieszenia, prostoliniowym w linii prostej. I to tyle z pierwszej zasady dynamiki. Możemy przejść teraz do zasady drugiej. I tutaj brzmi ona w ten sposób. Jeżeli siły działające na ciało nie równoważą się, czyli przeciwnie do poprzedniej, to ciało porusza się ruchem zmiennym z przyspieszeniem wprost proporcjonalnym do siły wypadkowej. Tak jak wspomniałem przy samochodzie, będzie to właśnie ruch zmienny, czyli będzie to przyspieszenie bądź opóźnienie. A co znaczy wprost proporcjonalne, to zaraz się wyjaśni. Więc no tutaj jeszcze mamy te przykłady, tak, na przyspieszenie, czyli jeśli pchalibyśmy ten klocek, by się miał siłę większą niż siła oporu, to siła wypadkowa byłaby skierowana w tą stronę i po prostu by przyspieszał właśnie w tą stronę, tak? Tu by było przyspieszenie. Natomiast przy opóźnieniu sytuacja no przeciwna, dajemy jakąś siłę w tą stronę, jednak opór, na przykład właśnie ten wiatr czy tarcie jest znacznie większy, no może nie znacznie, ale jest większy i wtedy siła wypadkowa jest skierowana w tą stronę, w stronę tej większej siły, więc by się poruszało, przyspieszało w tą stronę. A jeśli chodzi o wprost proporcjonalne, to mamy tutaj wzór przy tej zasadzie. Mamy wzór, który wygląda w ten sposób, że Taki mieliśmy wzór na siłę. Pamiętamy, wyżej było, to jest F, to jest masa razy przyspieszenie. Więc jeśli chcielibyśmy uzyskać przyspieszenie, to jest A równe i dzielimy przez M, czyli będzie F na M. Siła na masę. I dokładnie tak to wygląda, z tym, że tutaj chcemy to zobaczyć na wektorkach na razie, czyli będzie po prostu A z wektorkiem, przyspieszenie, siła, tutaj interesuje nas wypadkowa z przyspieszeniem i masa, no to niezmiennie. Więc mówienie, że coś jest że tutaj było przyspieszenie wprost proporcjonalne do siły wypadkowej, wprost proporcjonalne oznacza tyle, że kiedy siła wypadkowa by się zwiększała, tak, to przyspieszenie będzie większe. I na odwrót, jeśli przyspieszenie jest większe, no to musi być coś większego tutaj, bądź mniejszego tutaj, tak? To po prostu z matematyki już wynika. Czyli najważniejsze, co trzeba zapamiętać, to to, że siła niezrównoważona, tak, czyli kiedy się nie równoważą, tylko która z nich jest większa, to mamy wtedy siłę wypadkową, różną siłę wypadkowa różna od zera i w ten sposób występuje przyspieszenie bądź przyspieszenie w tą, bądź opóźnienie tutaj. I możemy przejść do trzeciej zasady. Gdy ciało A działa na ciało B pewną siłą, to ciało B działa na ciało A siłą o takiej samej wartości, przeciwnym zwrocie i tym samym kierunku. Co to znaczy? Więc wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy jakiś parapet czy ziemię i na tym parapecie stoi doniczka, tak? Więc doniczka przez swoją siłę ciężkości, przez to, że jesteśmy w polu grawitacyjnym, to ma swój jakiś ciężar. Tym ciężarem tak jakby naciska na to podłoże. Jednak no wiemy z życia, że jak postawimy doniczkę na parapecie, to ten parapet się nie, ta doniczka nie wejdzie w ten parapet, tak? Dlatego właśnie, że mamy coś takiego jak trzecia zasada dynamiki i siła sprężystości. Czyli ciało, bo tutaj mamy doniczkę, to jest nasze ciało A, a ziemia, o tu, to jest ciało B. Więc ciało A, doniczka, działa z siła ciężaru tutaj i naciska ona naciska na podłoże. Ale podłoże oddaje tej doniczce i mamy siłę sprężystości, która jakby dzięki temu, że te siły tutaj występują, ta doniczka się tak jakby nie zapada. Jednak samo w sobie te siły się nie równoważą z tego powodu, że są Ta siła, siła nacisku i sprężystości się nie równoważą z tego powodu, że są przyłożone do innych ciał. Widzimy, że ta siła nacisku jest przyłożona do ziemi, ponieważ naciskamy na ziemię, a siła sprężystości jest przyłożona do doniczki, ponieważ jakby ziemia oddaje doniczce. Równoważą się w tym przypadku, będą się równoważyć siła sprężystości i tutaj ciężaru, jednak nie zawsze tak będzie, więc to jest ważne do zapamiętania. I o trzeciej zasadzie dynamiki to w zasadzie tyle. Bardzo ważnym zagadnieniem związanym z siłami jest równia pochyła. I jest to po prostu jakaś rampa, klocek, górka, cokolwiek w kształcie takiego trójkąta prostokątnego. I tutaj na tej rampie powiedzmy jest jakiś klocek, czy na przykład sanki mogą być to tak, zjeżdżające z górki. W każdym razie jakiś obiekt tutaj na tym klocku, na tej równi. I co tutaj się dzieje? Rozpisałem tutaj dużo, dużo sił i postaram się je jakoś wytłumaczyć. A więc jak mamy klocek na tej rampie, to działa na niego, z racji tego, że jesteśmy w polu grawitacyjnym, to działa na niego siła ciężkości. Tutaj oznaczyłem jako Q. Jednak zauważmy, że ten klocek jest pod kątem, tak? Nie leży on po prostu, jak mamy załóżmy jakiś stół i klocek i tutaj siła Q, tylko jest on pod kątem. Więc jego oś, tak, jak tutaj mamy ten klocek, to oś wygląda w ten sposób. Jest prostopadła, ale tutaj ta oś jest pochylona. Jest pod takim kątem i żeby jakby dążymy do tego, żeby nasze siły przedstawić właśnie względem tej osi. Więc tą naszą siłę ciężkości, tak jak się uczyliśmy na poprzednich gdzieś tam zajęciach, rozkładamy na dwie siły. Będzie to siła ciężkości Y i siła ciężkości X, które już będą na tych osiach tutaj zgodnie z właśnie z klockiem. Więc będą na tych osiach i tak naprawdę jest to nic innego jak po prostu rozłożona siła ciężkości. Jednak przyda nam się to do opisu, tak, bo na przykład jakbyśmy chcieli później opisać, jak szybko by zjeżdżała ten klocek z tej równi, no to potrzebujemy czegoś, co jest właśnie w tej płaszczyźnie. I to będzie tutaj ta siła i stąd wyciągniemy przyspieszenie. Ale to za chwilę. Z ważnych rzeczy o równi jest do zapamiętania to, że mamy tutaj podany jakiś kąt często w tej równi, alfę.
I ten sam kąt występuje tutaj, jak i tutaj. Dlaczego tak się dzieje? No wynika to po prostu z trójkątów, ale na szybkości mogę postarać się wytłumaczyć. Jeśli przedłużylibyśmy sobie te siły, tutaj niestety mi się skończyła równia, ale jeśli przedłużylibyśmy sobie te siły na dół, to zauważmy, że tutaj ten kąt znajduje się, jakbyśmy popatrzyli dotąd, tak? Czyli mamy taki trójkąt, to kąt, który występuje w tym miejscu, to alfa, kąt, który występuje w tym miejscu, pomiędzy tą płaszczyzną a tym, to jest 90 stopni i kąt w takim razie tutaj to by był 90 minus alfa. 90 minus alfa. Ok, a jak popatrzymy na te, co przedłużyłem tutaj siły, to tu mamy 90 minus alfa, tutaj mamy 90 stopni, a tu mamy alfę. Więc no właśnie wykazaliśmy, że tutaj znajduje się alfa, a tutaj z kolei to wynika z trójkątów podobnych, to są takie same trójkąty, bo to możemy przenieść tu, a to tutaj. Ale to tylko jako dowód. Najważniejsze jest zapamiętać, że tak jest, bo to będziemy wykorzystać w każdym zadaniu z równią praktycznie, że te kąty tutaj są takie same. Narysowałem tutaj jeszcze właśnie siłę nacisku, tak, bo klocek naciska na równię, a równia oddaje klockowi w tej płaszczyźnie tutaj FS. I można się zastanawiać na przykład, skąd wynika ta siła nacisku. Czy wynika ona z tej tutaj siły, czy z tej tutaj. W zasadzie no, ta siła wynika z tej, ale właśnie sam nacisk będzie równy sile tutaj QY. I jeszcze jakbyśmy wyznaczali te siły, tak? Czyli z QX i QY. Tutaj z pomocą przychodzą nam funkcje trygonometryczne, dlatego nam był potrzebny ten kącik w tym i w tym miejscu. Więc jeśli wiemy, że tutaj mamy Q, zwykłą siłę ciężkości, tak, mg, to QX to będzie, jak mamy tutaj kąt alfa, to użyjemy funkcji trygonometrycznej, która łączy tą ściankę z tą ścianką, czyli będzie to sinus. Sinus. Będzie to funkcja sinus, tak, bo będzie tutaj i tutaj, więc sinus alfa to będzie QX na zwykłe Q. Więc żeby wyznaczyć QX, to po prostu będzie Q razy sinus alfa i to jest równe QX. Tak samo możemy zrobić dla QY, czyli zapiszmy najpierw funkcję trygonometryczną, która by łączyła QY, który jest tu, ale jest również i w tym miejscu QY. I to będzie cosinus, tak? Tutaj przyprostokątna na przeciwprostokątną to jest funkcja cosinus, więc cosinus alfa to jest QY na Q. Więc ponownie wymnażamy, czyli to będzie Q razy cosinus alfa i to jest QY.
Więc to są takie wzorki na QY i na QX, wynika to właśnie z funkcji trygonometrycznych. I o równi pochyłej to właśnie należy zapamiętać przede wszystkim ten kąt tutaj, w tych dwóch miejscach, a resztę poradzimy sobie już z innej wiedzy, którą posiadamy.